Fuck's sake. Dzień dobry, kochani, jest dzisiaj niedziela, tak?
Niedziela.
Niedziela dzisiaj jest. <laughs> Niedziela czy niedziela?
Niedziela, tak.
Dzisiaj, kochani, jest niedziela. Niedziela. Posłuchajcie, tutaj jest przykład dwunastolatka, który siedzi obok mnie. Tu ten, mały. I słuchajcie, pomyślcie, jakie dwunastolatek może mieć marzenia. Nie iPhone, bo iPhone'a ma. Nie iPad, bo iPada ma. Nie komputer, bo ma. Nie konsolę dwie, bo ma. Czyli co? O czym on może marzyć? Powiesz nam, o czym ty możesz marzyć? Bo wczoraj mnie rozwaliłeś z tym, co mi powiedziałeś.
Ja o tym nie marzę, no.
Weź tę rękę, weź tę kozę z nosa i tutaj ładnie mów.
<laughs> Jakie?
No.
Oh my god, to...
O czym ty marzysz? Powiedz nam.
O nic.
A co mi wczoraj powiedziałeś?
O nie wiem, o co ci powiedziałem.
Wczoraj mi powiedział tak: tato, posłuchaj, ja mam już 12 lat, a nigdy w życiu nie miałem białych skarpetek.
No. No, na pewno tak powiem.
A jak powiedziałeś wczoraj do mnie?
Aha. No to ja tak nie powiedziałam. Ja mam 12 lat.
No nie, ale powiedziałeś, że czego nie masz? Białych skarpetek nigdy nie miałeś, tak?
Nie.
No. A co ja ci powiedziałem, bo mama ci kupuje jakie skarpetki zawsze?
Kolorowe.
Kolorowe wzorki.
No.
A twoim marzeniem jakie są skarpetki białe? Powiedz nam tutaj.
Normalne.
Powiedz, bo i tak się dowiedzą za chwilę.
No i tak, normalne.
Ale jakiej firmy?
No normalne! No tato, no przestań.
Nike? Kochani, po krótkiej spinie samochodowej ojciec kontra syn, albo syn kontra ojciec, <laughs> doszliśmy do porozumienia, że jedziemy. Słuchajcie, jedziemy, mamy dwie rzeczy do załatwienia z rana w niedzielę. Pierwsza, musimy jechać do Ceksa, pozbywam się swojego iPada nowego, dlatego że jest bezużyteczny tak naprawdę. Używam go, zapytajcie się Kuby, kiedy go używam.
Prawie nigdy.
Nigdy, nie? Czasami jak on ogląda telewizję i telewizor zajmuje, to ja tam sobie włączę Netflixa, nie?
No.
I sobie coś tam pooglądam. Jest, ale jest niepotrzebny. Więc iPad idzie do Żyda. Druga rzecz, jedziemy do JD. JD to jest jakaś sieć angielska, nie wiem, czy to jest w Polsce taki sklep JD, no wszystkie marki najlepsze tam są.
Wszędzie się będzie w Polsce.
Będzie?
Tak.
No, jedziemy, <laughs> po co?
Oh my god.
<laughs> Jedziemy zobaczyć białe skarpetki. Nike.
Teraz dwa.
A jeszcze wam powiem, bo Kuba nie wierzył, ja mówię, słuchaj, ale Nike też <laughs> produkuje majtasy. I wczoraj <laughs> oglądaliśmy majtki przez internet, nie?
Mhm.
I słuchajcie, co wyskoczyło. Co wyskoczyło?
<laughs> Oh my god.
Wyskoczyły! Oh my god. Wyskoczyły, kochani, stringi! Nie?
Ale takie dziwne robią.
Stringi! Dziwne, z takimi paskami do podtrzymywania pośladów chyba z tyłu. No nie wiem, nieważne. Tego nie będziemy kupować. Kochani, akcja skarpety i akcja iPad, a później kino.
No i dobrze. Tak.
Dzisiaj jedziemy na 16:40 do kina na film
Kapitan Ameryka.
Kapitan Ameryka. To jest ten nowy film z nowym, znaczy nie z nowym aktorem, ale już nie będzie naszego ulubionego Kapitana Ameryka, ale słuchajcie, sprawdziłem 3 razy, czy nas puszczą do kina, bo ostatnie dwa wejścia do kina na dwa filmy Marvela, nie?
No.
Co to były za filmy?
Jeden był Deadpool i drugi był...
Deadpool i no ten, co wyskakuje z niego, ten taki robot.
Nie pamiętam. A, Venom.
Venom. I na oba filmy nas nie wpuścili, nie? Oczywiście kupiliśmy popcorny, <laughs> napoje, poszliśmy z tym wszystkim, a gość mówi, hello, ale on nie ma 18 lat. Ja mówię, jak nie ma? On ma 16, tylko taki jest niewyrośnięty, ale nie uwierzyli, nie wpuścili. Więc kochani, teraz przed tym filmem już sprawdziłem, na pewno nas wpuszczą, więc zobaczcie relację. Powiem wam naszą opinię o tym filmie. Kochani, ja Recovery Oshi Polski.
No, <laughs> to na mnie.
Sorry. Polski napój regeneracyjny. I kochani, co? Widzimy się już w sklepie, nie?
No.
Widzimy się już w JD albo w Ceksie. Pogoda ładna, ciepło, jest stopni 4.
To był mój.
4 stopnie.
Patrz tam.
Jak tam?
Dobra.
Słuchajcie, wjechaliśmy na, jak widzieliście przed chwilą, na najwyższy poziom parkingu. Popatrzcie, piękne niebo, ciepło, przyjemnie jest lekki wiaterek, nie? Ale jak na niedzielę wam powiem, to jest fajny dzionek. Co tam? Jak tędy, jak wszyscy tamtędy chodzą?
No, to tak.
To jest level 1.
No.
A może, no dobra, to idź.
Chyba.
Na pewno?
Ja nie wiem, gdzie ja idę, ty.
Słuchajcie, widzieliście nowego Forda Capri? Akurat stoi, to wam pokażę. Nie jestem fanem Fordów, bo jak to takie przysłowie polskie mówi, Fiat to grat, a Ford jego brat. Ale zobaczcie, to jest nowy Capri. I to jest chyba elektryczny? Tak, bo ma, widzicie? Wszystkie samochody w Anglii elektryczne mają taki zielony pasek na rejestracji. Elektryk?
No, ale fajnie.
Fajnie, nie? Dobra, weź ty mnie prowadź do tej windy, bo już chodzimy pół godziny i jakoś nie możemy dojść. Tu?
A gdzie?
A no, tylko zapamiętaj numer piętra, żebyśmy w dobrym wyjściu wyszli później.
Jesteśmy na pierwszym. Tak, na pierwszym. Pierwszy na zewnątrz.
Dobra.
No.
No i dobra, słuchajcie, jesteśmy w galerii. Kuba, jaki plan? Najpierw idziemy do Ceksa, czy też szukamy tych skarpet?
No i się seksa, no.
Do Ceksa?
Tak.
To kochani, przejdziemy galerię.
I idziemy do Ceksa. I później wejdziemy do Apple'a też?
No dobra, to jest tyle ludzi dzisiaj.
O, tu jest Apple, zobaczcie. A tylko wam powiem, że będę kupował nowy telefon, dlatego że mój telefon, mój dziadek, jak na niego mówię, iPhone XS Max, nie?
No, stary jak świat.
Stary jak świat, ma już ile? 5 lat, nie? 6.
No, 6 lat.
6 lat ma, już nie działa tak, jak powinien. I czekam teraz na nowego iPhone'a, co wyjdzie w przyszłym tygodniu podobno. I go kupię, ale z tego nagramy odcinek SE nowy, tak.
Ten SE.
Ale ogólnie nie ma ludzi, zobacz. Zobaczcie, jak pusto, niedziela, godzina, która jest godzina?
12:12.
12:12 i zobaczcie, pusto. Słuchajcie, pokażę wam jeszcze sklep. Dla ludzi, którzy mieszkają w Anglii, to nie żadna nowość. A dla ludzi, którzy nie mieszkają w Anglii, to jest taki sklep, który się nazywa, zobaczcie tutaj, jak się nazywa?
Poundland.
Poundland, czyli wszystko jest po funta. To znaczy tylko z nazwy jest wszystko po funta. Kiedyś tak było, nie?
No, no.
A teraz jest wszystko przeważnie funt, 2 funty, 1,5 funta. Ale ja tutaj wchodzę, wiecie po co? Po płyn do fajki. Zobaczcie, tu jest wszystko. Wszystkie takie pierduty, no, krótko mówiąc. Ale to, co mnie interesuje, tutaj jest. Tu, po lewej.
A.
Zobaczcie, jaki wybór. Więc nie będę musiał specjalnie jechać do sklepu, całe miasto przejeżdżać. O, Kuba już mi znalazł. Daj mi, dwa mi daj, no. Już mamy, zobaczcie. Chcecie zobaczyć, co tu jest w sklepie? Pokażę wam, zobaczcie. Słodycze, słodycze, kanapki, jakaś tam taka prosta chemia, kawy. I zobaczcie, funciak. <laughs> Zobaczcie ceny funciak. 6, 3,50, 3. No dobra, to jest po funta, to jest po funta. Ciasteczka są. A ty lubisz te ciasteczka, nie? Biscoff?
Dawno nie miałem.
A wiesz, te Biscoff to tego fryzjera są. Weź je, bo one są dobre.
No, a taka duża paka.
No taką weź paczkę, taką weź, Biscoff.
Dobra.
To Dadaja zje. Po kinie. Dobra, idziemy płacić.
No tam jest.
No nie ma co tu wam pokazywać, bo tu naprawdę jest takie wszystko pomieszane. Widzicie tam jakieś ciuchy proste. Mówię, chemia prosta, no ale to, co ja potrzebuję, jest. No do kibla na przykład, do mycia jest.
Chodzi o to inną.
Nie, dobra, płacimy to i już się widzimy na High Street. I tak z funciaka, kochani, przeszliśmy na High Street. Naprawdę pusto jest, nie? Zobaczcie, w ogóle nic się nie dzieje. Popatrzcie. Pustki. I to jest mój ulubiony sklep Seks. Tu idziemy, wrzucimy iPada.
Ja już go sprzedałem, tylko muszę im go oddać. Oni go sprawdzą i mi przeleją pieniądze na konto. I idziemy szukać skarpetek. Patrz, jaki tutaj jest Mac.
O, tata.
A to jest Mac Studio.
Tak.
Ale dla mnie to jest za gruby, za duży. Dobra, wbijamy, chodź. No i słuchajcie, już wbijamy do JD, tak?
Tak, no jest to tam.
Tam za nami jest JD. Tutaj jest sklep, bo mamy drużynę futbolową w Watford, jak wiecie. I tutaj jest taki sklep, popatrzcie. Można sobie kupić koszulkę klubową.
I właśnie koło tego jest.
Ale ceny, nie?
No.
To jest kosmos. A tutaj jest przed nami, widzicie tu JD.
I...
I tam wchodzimy, szukamy białych skarpetek dla Kuby.
No.
Tak?
Okej.
No. No i?
5 to 8, ale nie tyle skarpet.
No takie możemy wziąć, taką pakę weźmiemy, no.
No ale tyle. Za 20 funtów.
Ty, tu jest za 20 funtów, ale masz ile? 6.
No.
A tu 14, a masz 3.
A.
No to rozmiar sobie znajdź.
No 5 to 8, to tyle.
No to wiesz.
A to tyle na pewno?
Tak.
No dobra.
Ile tu jest? 6 skarpet na cały tydzień masz.
No 6 par.
Dobra, chodź.
Oj, mój szkolny plecak.
Chodź, daddy ja ci kupi. Zobaczcie buty dla takich małych dzieci, popatrzcie, nie?
Dla mojej małej siostry by był taki.
Dla Kuby siostry, zobaczcie.
<laughs>
Normalnie sztos, nie?
To wygląda jakby była taka ma...
Albo takie, zobaczcie, różowe, popatrzcie. A ty jakie masz?
Ale popatrz dla Oli.
<laughs> Jakie malutkie.
No ona nie ma takie duże stopy jeszcze, ale i tak.
Świetne są ciuchy dla małych dzieci teraz, kochani. Ja jak byłem mały w Kuby wieku, to w ogóle nie było butów.
A popatrz, jakie te małe ty.
Znaczy były jakieś tam pierwsze Adidasy w Polsce firmy Unipol, Upol, coś takiego, tak mi się coś kojarzy. Dobra, idziemy płacić. I słuchajcie, Kuba powiedział, że mi loda postawi dziś. Że mi kupi loda, zobaczymy. Kupisz, ojcu?
No dla nas kupię.
A.
To mi się chyba styknie na jeden. Chyba.
Jak na jeden ci styknie, to jeden będziemy lizać?
Tak. Mam 4 funty.
Ile masz?
4 funty.
A, to zarobiony jest.
Ale nie mam karty, to mi zabierzesz.
Weszliśmy do sklepu, kochani, który produkuje czekolady. Nazywa się Chocolate, coś tam później wam nagram. I zobaczcie, same takie kraftowe czekolady, drogie, ale bardzo dobre. A Kuba mnie tutaj przyprowadził na lody. Zobaczcie, jakie lody. Ale mam kraftowego loda. Zobaczcie, jaki.
I ta czekolada jest dobra.
Wow. Dobry. Mega dobry. Ja bym normalnie jadł zamrożoną czekoladę, kochani.
Tutaj się odbywa produkcja. O, tutaj się nazywa, sklep się nazywa Hotel Chocolate. Kuba sobie wziął chyba ekstra czekoladę, tak? Thank you. Cześć, bye bye. Thank you.
Ale mi dużo dał.
Pokaż swój.
Oh my god.
Ale masz wypasiony, nie? Dobra, kochani, to by było na tyle z miasta. Widzimy się już w kinie. Tak?
No.
Tak. Jak skarpetki?
No dobrze.
Sztos?
No.
Kuba od razu sobie zamienił skarpety nowe, założył białe, nie?
Nie no, w domu przecież.
No w domu, no. Otóż, kochani, my jeszcze na obiedzie byliśmy w domu. Tutaj zobaczcie, jaki przygotowałem piękny sosik. Najadłeś się?
Ale tak.
Dobry był? Nie twarde?
Trochę, ale i tak było dobre.
Dobra, nie? Bo ja nie chciałem, żeby to mięso, bo czasami powiem wam, że jak za bardzo podduszę, to to mięso się rozpada, nie? Się robi taka ciapa.
No tak.
Dobra, słuchajcie, jedziemy do kina, zaraz wam pokażę, co będzie siadł w kinie.
Popcorn.
Wciągasz popcorn?
No.
Solony czy mieszana? Mieszana.
Nie, tylko słodki.
Ja nie.
Ty nie bierzesz?
Nie chce mi się, bo potem taki jakiś jest po tym popcornie zasłodzony. Więc kochani, widzimy się w kinie. Dobra, słuchajcie, idziemy do kina, coś wam pokażę, bo zamknęli nam tutaj pół parkingu pod kinem. Tam jest kino, coś wam pokażę. Wiecie, że Watford to jest kolebka filmowa. Mamy potężną wytwórnię Warner Brothers, która się teraz rozbudowywuje masakrycznie, potężne, tworzą miasteczko Warner Brothers. I chyba tam miejsca nie mają, bo wynajęli tutaj jakby parking pod kinem i zobaczcie, stoją aktorzy chyba śpią, popatrzcie. Może kręcą jakiś film i aktorzy tutaj sobie śpią.
No nie wiem.
No coś tu robią, słuchajcie, tutaj mamy kino View, tutaj są kręgielnie. Może przyjedziemy za tydzień na kręgle.
Tak, no.
Pogramy sobie. Później pójdziemy na automaty, tu na dole są automaty, nie? Można sobie pograć.
Tak.
No i co, wbijamy już do kina. Zaraz wam pokażę ceny, jakie są. No i wejdziemy na film. Filmu oczywiście nagrywać nie będę. Zobaczcie, jakie ceny. 4 funty za takie paczuszki. A po ile to jest w sklepie?
Funt 50 funtów, albo 2.
Funt 50, a tutaj 4 funty. Tak samo woda. Woda też 4 funty, nie?
Nie, nie 4, ale 3 funty.
4, to jest chyba wszystko, kosztuje, ta sama cena jest. Co to jest?
One large popcorn, please.
Sweet or sour?
A sweet.
Sweet?
Would you like to add M&M's?
No, thank
That's it.
That's it.
The screen number 2.
Screen number 2, yeah? But it's too early, no?
What's that? Screen 2? No, it's not started yet. You're all good.
Jest fajne? No to możemy iść tam.
No tak, szybko pójdę.
Dobra, Kuba poszedł siku i zaraz wbijamy. Najgorsze w kinie jest, wiecie co? Jak włączą reklamy, nie?
No.
To te reklamy lecą i lecą z pół godziny, nie? Później trailery puszczają i dopiero film. Czyli teoretycznie do kina można byłoby przyjść tak, nie wiem, pół godziny później, to się dopiero film zacznie, nie?
Mhm.
No, jak popcorn?
Dobre.
Dobry? Dobrze, a ciuchu to jeszcze się film nie zaczął, a tu już tyle wjechałeś?
<laughs>
Dobra, słuchajcie, my się rozłączamy, widzimy się już po filmie. O, coś się zaczyna dziać.
Feels good, doesn't it? Imagine what 2 hours feels like.
Będzie jeszcze jeden, nie? Czekaj, pójdź na chwilę.
A nie, ty krzesło zapomniałem dać.
To oni zrobią, chodź.
A nie, już dałem.
Telefon weź.
Telefon bym nie zapomniał.
Poczekaj, niech se zajdą ci ludzie. Ja muszę siku chyba iść. Też?
Tak.
Słuchajcie, wyszliśmy już z kina. Powiem wam tak, film spoko. Jak to na Marvela przystało, film jest fajny, ciekawy. Mało trochę akcji może. Nie jest taki, jak przyzwyczaił nas Marvel do Avengersów. Taki spokojny filmik, nie?
Tak, no nie, no mi się podoba.
Ale mi się też podobał. Jak macie okazję, to idźcie. Spoko, dla mnie ocena od 1 do 5 daję czwóreczkę, daję. Dobrą czwóreczkę, teraz Kuba.
Ja tam 4,5.
Podobał ci się film?
No był fajny.
Spoko, nie?
No taki spoko. Nie no.
Aha! I powiedz, jaką postać mamy nową.
Co? A no, czerwony al.
Czerwonego Hulka mamy, kochani. I chyba będzie nowy Falcon. Ten młody.
No tak, no.
Już nie będę wam teraz spamował, jak się skończył film. Ale na pewno będzie czerwony Hulk i Falcon, nie? Kochani, to tyle. Dziękujemy.
Dziękujemy też. No jak?
Dziękujemy za oglądanie. Oczywiście nam zostawcie komentarz, łapę i suba, żeby być na bieżąco. My się widzimy, kochani, za kilka dni. Cześć! Kuba?
Pa!